Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Astrofaza Obserwacje Nieba. W poprzednim myliśmy główne zwierciadło takiego newtonowskiego, opartego na montażu Dobsona teleskopu. W tym sprawdzimy, jak skolimować taki teleskop, czyli jak ustawić zwierciadło wtórne, które znajduje się mniej więcej w tej okolicy, oraz zwierciadło główne znajdujące się na dole tego tubusu, tak żeby były one w jednej linii i dały nam bardzo ostry, bardzo wyraźny i pozbawiony komy obraz. Do kolimacji będziemy potrzebowali właściwie tylko dwóch typów narzędzi. Śrubokręta krzyżakowego, takiego zwykłego śrubokręta krzyżaka, jaki znaleźć można praktycznie w każdym domu, oraz kluczy imbusowych. I tutaj zaczynają się schody, ponieważ różne teleskopy mają różne wielkości tychże kluczy. Najlepiej mieć właśnie taki zestaw, z którego możemy sobie dobrać odpowiednie rozmiary. Ja już wiem, jakie rozmiary mają mój teleskop. Tutaj jest to generalnie mniejszy imbus, natomiast większy jest przy lustrze głównym tam z tyłu tuby. To, co musimy zrobić najpierw, to upewnić się, że nasze lustro wtórne znajduje się w osi z naszym wyciągiem. Znajduje się po prostu po środku tego, co widzimy. Zdjąłem w tym momencie kolimator z racji na to, że przez tak mały otwór byłoby mi ciężko nagrywać aparatem. Jak widzicie, moje lustro wtórne jest już ustawione dobrze i tak naprawdę rzadko kiedy będziecie musieli w ogóle go dotykać. Ale jeśli już musicie, no to jak to się wszystko robi? Otóż po środku śrubokręt krzyżakowy posłuży nam do tego, aby ustawić dokładnie zwierciadło wtórne. Musimy je delikatnie przytrzymać. Pamiętajcie, aby absolutnie nie dotknąć jego powierzchni, ponieważ zostawicie na nim brzydkie ślady, odciski paluchów i trzeba będzie je myć. Jeżeli lustro jest w ogóle nie w osi z wyciągiem, no to musicie poluzować tę właśnie środkową śrubę i ustawić je tak, żeby jak najbardziej prosto wskazywało właśnie na wyciąg, na to, co widzicie. Natomiast jeżeli potrzeba tylko delikatnych korekt, używając klucza imbusowego, dokręcamy te trzy małe śrubki. Na początku może to Wam sprawiać kłopot, natomiast im więcej razy zrobicie taką kolimację, tym prościej będzie uzyskać odpowiedni efekt. Teraz to, co widzicie, to taka mała, okrągła naklejka na lustrze głównym. W tym momencie lustro główne jest rozkolimowane. Trzeba będzie użyć tam również klucza imbusowego, aby wyrównać oś lustra wtórnego z lustrem głównym. Musimy to zrobić w ten sposób, aby ta naklejka znalazła się po środku naszego zwierciadła wtórnego.
Jeżeli patrzycie przez kolimator, to w środku będziecie mieli mały celownik i właśnie ta naklejka musi być w samym środku tego celownika, tego małego właśnie plusa, który tutaj widać. I ponownie z tyłu musimy użyć śrubokręta krzyżakowego, aby poluzować trzy śruby, które nam przytrzymują całe zwierciadło. To są takie trzy duże krzyżakowe właśnie śruby. Kiedy już je poluzujemy, możemy wykorzystać klucz imbusowy do tego, aby ustawić odpowiednio zwierciadło. Wykonujemy delikatne ruchy, niech to będzie dosłownie pół obrotu, maksymalnie jeden obrót. No i oczywiście nie tak, żeby śruby nam za bardzo i za mocno siedziały. Jeżeli brakuje Wam już zakresu ruchu, a zwierciadło nadal nie jest odpowiednio ustawione, no to musicie jeszcze bardziej poluzować te krzyżakowe śruby. Wtedy zyskujecie jeszcze większy zakres ruchu śrubą imbusową. W momencie, kiedy lustro główne będzie już odpowiednio skolimowane, nie zapomnijcie dokręcić tych właśnie krzyżakowych śrub. Jeżeli zostawicie je luźno, to po pewnym czasie lustro Wam się z powrotem rozkolimuje. Dość skomplikowaną sprawą może być to, że nie widzicie, przy większych tubach nie widzicie tego, co się dzieje w wyciągu czy też w kolimatorze, bo to będziemy przeprowadzać oczywiście za pomocą kolimatora. Tutaj przyda się Wam druga osoba, która będzie po prostu dokręcać śruby, a Wy będziecie sprawdzać, jak to idzie, czy w dobrą stronę idzie. Jeżeli nie macie drugiej osoby, no to niestety czeka Was chodzenie od kolimatora do tyłu tuby i przykręcanie i dokręcanie śrub. No i w tym momencie mamy już skolimowany teleskop, skolimowane tylne główne zwierciadło ze zwierciadłem wtórnym. Powinniśmy pozbyć się w tym momencie najbardziej jak to możliwe komy, czyli takiej aberracji optycznej, która występuje w newtonowskich zwierciadlanych ze zwierciadłem wklęsłych teleskopach. O wiele prostszym moim zdaniem urządzeniem do kolimacji teleskopu jest kolimator laserowy. Tutaj do kolimacji posłuży nam wiązka lasera, którą odbijemy najpierw od zwierciadła wtórnego, potem odbije się ona od zwierciadła głównego, no i teleskop będzie odpowiednio skolimowany w momencie, kiedy te dwie wiązki najdą niejako na siebie. Teraz ważna sprawa, widzicie tę białą kropkę? Większość kolimatorów laserowych będzie miało właśnie taki znacznik. I tutaj bardzo ważna sprawa, ponieważ musimy włożyć tę białą kropkę w odpowiednie miejsce. To znaczy musimy tak włożyć kolimator, aby ta kropka znalazła się w odpowiednim miejscu. Jeżeli w naszym wyciągu mamy tylko jedną śrubę, która przytrzymuje okular, no to wkładamy kolimator w ten sposób, żeby kropka znajdowała się bezpośrednio pod tą śrubą. Natomiast jeżeli tak jak w przypadku tego wyciągu mamy dwie śruby, kropka musi znaleźć się jak najbardziej między nimi.
Dopiero tak ustawiony kolimator da nam odpowiednie odczyty. Warto ustawić sobie wyciąg też w ten sposób, aby ta część była zwrócona w kierunku tyłu naszego teleskopu, tak żebyśmy kręcąc tam śrubami mogli obserwować, jak ustawia nam się wiązka lasera. Teraz jeszcze ważna rzecz. Na pewno nie chcielibyście, żeby coś takiego stało się z waszym okiem. Dlatego też najpierw warto skierować teleskop na jakąś ścianę, żeby zobaczyć, czy po prostu lustro nie jest tak skrzywione i tak rozkolimowane, że wiązka wychodzi po prostu za obręb tuby, tak żebyśmy po prostu zaglądając do środka nie zrobili sobie krzywdy. Jeżeli już jesteśmy upewnieni, że wiązka nie wychodzi, albo wiemy, gdzie wychodzi i nie będziemy po prostu w to miejsce wlepiać naszego wzroku, możemy przejść już w tym momencie do kolimacji. Pierwsze, co musimy zrobić, to skierować za pomocą ustawień tychże śrubek i lustra wtórnego wiązkę lasera w ten mały znacznik na środku lustra zwierciadła wtórnego. Musimy tak obracać tymi śrubami imbusowymi, aby znacznik został po prostu oświetlony przez wiązkę lasera. Kiedy już wiązka znajduje się w centrum naszego zwierciadła głównego, musimy przejść teraz na tył tuby i tam za pomocą tych samych śrub imbusowych, co w przypadku optycznego kolimatora, sprawdzić, znaczy naprowadzić wiązkę w ten sposób, aby pojawiła się ona na tymże tutaj szkiełku i żeby przechodziła przez jego środek. W ten sposób wiązki lasera wyrównały się. Widzimy tutaj lekko podświetlone brzegi tego kółka wyciętego w środku. Natomiast jeżeli włożę tutaj klucz imbusowy, to widzicie, że wiązka lasera po prostu przez niego przechodzi. I w tym momencie nasz teleskop jest już odpowiednio skolimowany. Możemy zabierać się za obserwację. Istnieją też chałupnicze sposoby na kolimację teleskopu, na przykład za pomocą pudełka po kliszy. Kiedyś filmy do aparatu były chowane w takich małych pudełeczkach. I w internecie znajdziecie bardzo dużo poradników, jak wykonać taki optyczny, chałupniczej roboty kolimator. Wtedy postępujecie dokładnie tak samo jak w przypadku kolimacji za pomocą kolimatora optycznego, którą pokazałem na początku, z tą tylko różnicą, że możecie sobie taki kolimator wykonać po prostu sami.
Także nie bójcie się kolimacji, tylko na początku sprawia ona większy problem. Natomiast im więcej razy ją przeprowadzicie, tym szybciej i bardziej intuicyjnie będziecie ją przeprowadzać w przyszłości. Natomiast warto ją przeprowadzać z racji na to, że obserwacje są wtedy o wiele, wiele lepsze. Gwiazdy, planety i inne świetlne punkty na niebie pozbawione są takiej specyficznej komy, czyli tego takiego pióropusza dookoła nich. Delta Optical podesłali też do testów taki niewielki teleskop z serii Discovery. Bardzo ładny, bardzo zgrabny, idealny w sumie dla dziecka. Przetestowałem go trochę. No i wiadomo, nie ma aż takich osiągów jak chociażby mój 8-calowy Dobson, który był używany w dzisiejszym odcinku. Natomiast do takich pierwszych spotkań z astronomią, z obserwacjami nieba nadaje się bardzo dobrze. Przede wszystkim to, co jest tutaj bardzo fajne, to jest system GoTo, czyli system, dzięki któremu możemy takim teleskopem sobie sterować, a także który sam po najpierw uprzednim oczywiście ustawieniu go w odpowiedni sposób będzie wyszukiwał obiekty na niebie i to jest właśnie przede wszystkim jego wielka zaleta. Ponieważ pomimo tego, że tak jak powiedziałem na początku, nie ma on niesamowitych jakichś tutaj osiągów, to jest raptem lustro o średnicy 130 mm i ogniskowa teleskopu 650 mm. Natomiast najpopularniejsze elementy nocnego nieba już da radę nim spokojnie zauważyć i dziecko przede wszystkim nie zrazi się tym, że nie może czegoś na niebie znaleźć. Tak, system GoTo po prostu znajdzie to za dzieciaka. Generalnie jeśli chodzi o jakość wykonania, no to niestety dużo tutaj jest plastiku, ale na plus są te oto tutaj stalowe nogi, bardzo wytrzymałe i przede wszystkim stabilne, także nawet jeżeli dziecko oprze się o teleskop, nie będzie się ono mocno bujało, obraz nie będzie się mocno na tym statywie bujał. Tak samo warunki atmosferyczne, czyli najprościej mówiąc wiatr, nie będzie nam bujał teleskopem i obraz będzie stabilny. Cały system GoTo zasilany jest 8 bateriami typu AA, czyli po prostu dużymi paluszkami. Można załadować i zwykłe baterie, można załadować akumulatory. Ja szczególnie polecam te drugie, bo są bardziej ekonomiczne. Możemy je naładować, jeżeli się wyczerpią, a nie musimy kupować nowych baterii. No i też bardziej oczywiście ekologicznie z racji na to, że nie poniewierają się potem gdzieś te baterie niepotrzebnie. A więc czy warto? Powiem tak. Jeżeli szukacie czegoś niewielkiego, poręcznego, mobilnego, z systemem GoTo, a szczególnie w rodzinie macie jakiegoś młodego adepta astronomii, to tak, warto. Będzie to doskonały wybór do obserwacji nocnego nieba, przy jednoczesnym minimalizowaniu frustracji związanych z tym, że nie można czegoś na niebie znaleźć. Także taki właśnie teleskop Discovery na pewno mogę polecić. Natomiast jeżeli chcecie bardziej ambitnie podejść do obserwacji, zobaczyć coś więcej, coś bardziej szczegółowego, no to tutaj już będzie potrzebny jednak większy rozmiar zwierciadła i też większy teleskop. Także na początek bardzo, bardzo, bardzo fajny wybór.
No to teraz pozostały nam właściwie już tylko obserwacje. Czekamy na czyste niebo, no i zobaczymy, co też ciekawego przed nami skrywa.